Cześć, witam was wszystkich serdecznie. Zagrajmy w Another Brick in the Mall. Jak widzicie, nasza licencja na alkohol jest już prawie gotowa. <clears throat> My natomiast zbudujemy sobie dodatkowe drogi oraz parking, bo brakuje zdecydowanie miejsc parkingowych i ludzie się skarżą. Zróbmy to może tak. Tutaj, ok, tutaj sobie będą zawracać. Przeróbmy to. I tutaj sobie postawimy też drogę. <clears throat> Przydałoby się również rozbudować nasze centrum handlowe. Więc zbuduj fundament. Taki wielkie. A w sumie czemu nam nie? 36 tysięcy dolców. Fuck. Okej. Jak szaleć, to szaleć. Nasz budowniczy tutaj bardzo ostro tyra. Dobra, mamy drogę. Teraz zbudujmy sobie miejsce parkingowe dla klientów. Raz i dwa. I tutaj też, bo co by nie. A to nam się nie zbudowało, bo nie zrobiła się droga. Czyli musimy najpierw pewnie pozbyć się tej, znaczy tego miejsca parkingowego. A, pozbądź się drogi, okej. Pozbądźmy się zatem tej drogi i wybudujmy na jej miejsce nową. Sklep się otwiera, wszystko działa jak należy. Kolejki do kasy jak cholera. O, zburzyliśmy przy okazji ściany. To trochę niedobrze. Postawmy zatem nową. Może jednak kawałek dalej, tak żeby tutaj postawić drzwi i nasi pracownicy mogli tam przechodzić. Obiekty, drzwi dla personelu. Proszę. Parking, spoko. Droga, też spoko. Parking dla klientów. Tak, ja cię kręcę, i ludzi tutaj przyjeżdża, a my w ogóle nie mamy <laughs> nie mamy kas na tyle. Masakra. Obiekty. W ogóle przydałyby się drugie drzwi, nie? Może tu? Bo czemu by nie? I zbudujmy kasy, bo to jest katastrofa.
Raz, dwa, trzy, cztery. No co najmniej kolejne cztery. Będziemy tutaj również musieli zatrudnić jakiś personel. Lidl? A, okej, musimy zaznaczyć strefę, że to jest dalej nasz sklep. Dalej nasz Lidl. Tak, to jest dalej nasz Lidl. Zaznaczymy również magazyn, że to jest nasz magazyn. Dobrze. Jesteśmy w Lidlu, zatrudniamy kasjerów. Kto jest przyzwoitym kasjerem? Ty możesz być. Ty jesteś też okropna. O, ty jesteś całkiem niezła, bierzemy. I ciebie też. Tutaj nam coś nie wyszło z budowaniem, więc może doróbmy sobie ten fundament. Co jest? Naprawdę? A tak? <laughs> Dziwne, okej. Nasi kochani klienci, przykro mi, ale musicie się przemęczyć. Jak tam nam idzie? O, mamy już licencję na wódę. Zajebiście. No to budujemy wódkę. Znaczy, regały z alkoholem. Tylko gdzie on jest? Tutaj. Najwyraźniej. Nie, to nie jest dobre miejsce, bo przecież moi drodzy, jak zbudujemy to tu, kurde, nie mogę skasować po prostu. Proszę to usunąć natychmiast. On musi wrócić tam i przyjść z powrotem. Ok. Szafki z jedzeniem, a raczej regały. Zbudujemy bardzo długą ścianę regałów z jedzeniem. Proszę mi to tu postawić. Dziękuję. Teraz to wybierzemy prawym. No i co? Gdzie napoje? Wódka, piwo, wino. Co my tu jeszcze możemy?
Ten obiekt nie należy do żadnej strefy. Czyli co? To nie jest nasz limit? Aha, bo zbudowaliśmy nową ścianę. Dobra. Teraz już należy. Więcej piwa. Więcej wódki. I więcej wina, bo co nam szkodzi. Możemy też napoje dodać i wodę butelkowaną. Jedzenie. Sprawdźmy może to menu potrzeb. A, okej. Jak rozumiem, niebieskie to jest poziom, w którym my zaspokojamy potrzeby klientów. Płatki śniadaniowe są bardzo potrzebne, jeszcze przekąski i woda butelkowana w pierony. Dobra, spoko. Płatki śniadaniowe oraz przekąski dodamy. Dobra. Może by tak jeszcze więcej półek? Jeszcze więcej półek. Zobaczmy, jak to będzie działało. A, dobra. A, można zrobić zimne piwo. To poproszę. Półki na jedzenie. Wybierzmy to. Piwo zimne. Woda butelkowana. Jak tam jeszcze z potrzebami stoimy? Coś odnośnie napojów jest. Dużo butelkowanej wody jest potrzebne. Kawa i herbata. My w ogóle sprzedajemy kawę i herbatę? Chyba w tamtych tylko innych stoiskach. Mleko. Płatki śniadaniowe, ciastka, chleb krojony, kawa i herbata, kawa i herbata. Ciekawe, czy w ogóle nasz magazyn wydoli z taką liczbą półek. Być może będziemy musieli zatrudnić kolejną osobę do obsługi magazynu. Oj, chyba nie zmieniłem godzin pracy tych ludzi. Więc może się okazać, że znowu sobie pójdą i zostaną tylko 4 kasy otwarte przez część dnia. Jak to się robiło? Wytyracie? Tak, oczywiście. Po 12 godzin. Przykro mi, robaczki. Nie ma, że boli. 12 godzin. I 12 godzin. To pewnie dopiero będzie miało skutek jutro, ale okej.
Przynajmniej nie ma takich masakrycznych kolejek jak przedtem. Ciekawe, czy nasz magazyn będzie wystarczający na obsługę takiego wielkiego sklepu. Okaże się. Jak na razie przynajmniej nie mamy takich masakrycznych kolejek jak wczoraj. Znaczy pewnie wieczorem będą, no bo wszyscy sobie pójdą do roboty, znaczy do domu, ale okaże się. Jak stoimy z kasą? 600 na minusie, 500 na minusie. Już jest 15. Może się okazać, że będziemy w plecy dzisiaj. Wczoraj niby zarobiliśmy 283 dolce. Na szczęście nie mamy żadnych długów. Wynagrodzenia nam rosną, no bo musimy płacić tym ludziom. Zostały nam 2 godziny do zamknięcia. My jesteśmy dalej na minusie. Godzina. No, kolejek nie ma, ale straciliśmy trochę hajsu, co nie jest zbyt fajne. I dlaczego to się stało? Znaczy, oczywiście mamy najwyraźniej za dużo personelu. Co byśmy mogli jeszcze dodać do naszego sklepu? <clears throat> To są godziny nocne, czyli żeby nasz sklep był otwarty przez 24/7. Jak tam potrzeby? Soda? Nie bardzo. Jeszcze trochę brakuje. Płatki śniadaniowe, przekąski, mleko. O, świeże mięso. Masakra. Dobra, w czym było świeże mięso? Pewnie w tym. Lodówki. Dobrze. Zbudujmy w takim razie więcej lodówek. Czy też raczej postawmy. Postawmy więcej lodówek. No, panowie. Świeże mięso. Świeże mięso. Świeże mięso. Czego jeszcze brakuje? Z czegoś, co moglibyśmy dać do lodówki. Świeża ryba. Też bardzo dużo brakuje. No to dawajmy więcej świeżej ryby. Świeża ryba, świeża ryba, świeża ryba. Co jeszcze? Przetwory mleczne praktycznie są ok, ale mogłoby być lepiej.
Postawmy to. Dobra, przetwory mleczne. <clears throat> Mleko. Mleko pewnie jeszcze co najmniej dwie półki nam zabierze. Lody? Ale chyba lodów jeszcze nie możemy sprzedawać, tak mi się wydaje. Woda gazowana, poproszę. Na szczęście są tutaj subsydia za wykonywanie poszczególnych celów, więc jeżeli sprzedamy na przykład 30 różnych typów produktów, dostaniemy 10 tysięcy. Wkrótce również dostaniemy kolejne 10 tysięcy za obsłużenie 2000 klientów. Półka jest pełna wyłącznie w 40%, co oznacza, że nasz biedny magazynier może nie wyrabiać. O, pusty stół. Dobra, na pewno musimy kogoś zatrudnić. Dobra, gdzie to było? Manage Storage. Maintenance, nie, staff. I osobę do zarządzania magazynem poproszę. Ty się nadasz. O, ty byś była zarąbistą kasjerką. Dobra, to weźmiemy ciebie. Będziesz nam tutaj dowoziła przedmioty. Idzie chyba lepiej niż wczoraj. Już jest minus, wyłącznie minus 300, jest godzina 17. Więc mam nadzieję, że dzisiaj zamkniemy dzień na plusie. Dzięki temu, że dołożyliśmy dużo więcej półek z wyborem różnym jedzenia i innych produktów. O, jesteśmy na plusie. Spoko. Została jeszcze godzina otwarcia sklepu i coś tam zarobimy. Niewiele, ale zawsze coś. No, nie urywa, ale przynajmniej nie tracimy pieniędzy. Zatem, moi drodzy, to wszystko w tym odcinku. Mam nadzieję, że Wam się podobało i do następnego. Cześć.